Co już, kurwa? Matejko? A, bo on pośpieszny, co nie? No. Mówiłem? To już się napadały. Iuuu. Pendolino jedzie teraz. Oh yeah. Za ten minie spierdalamy szybko. Ja pierdolę. Ja myślę, że to co ten wyjechało, to Matejko. Ale go kurwa zapierdala. To ciekawe jaki. Czy będzie na czele wagon Tambo? Intercity Matejko z Przemysła Głównego do Krakowa Głównego. Słychać go jak dobrze. Ja wiem, dlaczego go nagrywałem. Jeśli go nie nagrywałem, po pierwsze. A dlaczego o tej godzinie nie jedzie? Widać go. Widać. Nie! Jeszcze dwa! Na jednym filmie dwa pociągi. I o to chodzi, czyli trzy pociągi w jednym filmie. Jeden na osobno, a dwa pociągi w jednym filmie będzie. Jawaj, kurwa, jest. Już jedzie.
Gdzie to trąba? Nie ma! I o to chodzi! Pociąg sanitarny! Pociąg sanitarny! Już wracał.